Okej.
Siedzisz? Dobra, nagrywa się, tylko musisz tak zrobić, cyk.
Siedzę, ale musisz yy, przejeść trochę bardziej z, z tej górki.
Dobra. Jedziemy, znaczy próbuję jechać. Czekajcie. Ła, pojechałem. Słuchajcie, niesamowite, ona ma trzydzieści trzy lata, a córka ma lat dziewiętnaście, więc tutaj ja mówię, jak to możliwe? A ona mówi, że Ameryka Łacińska, jak tu wygląda życie. Bardzo szybko tutaj. No, witam serdecznie, mam do was ważne pytanie. Czy podejmowanie takich yy, decyzji spontanicznych jest dobre? Tak czy nie? Szybko odpowiedzcie sobie w głowie. Dobra, dzisiaj podejmuję różne decyzje. Pierwsza jest taka, że z hotelu od Karoliny idę do Seliny. Dlaczego? Bo potrzebuję przebywać troszkę z ludźmi w dormitorium. Nie wiem dlaczego. Tak sobie dzisiaj wstałem rano i powiedziałem, że chciałbym pojechać sobie i posiedzieć trochę w hostelu w Selinie. Mimo że wzbraniałem się, żeby tam jechać, ale to jedyny hostel, który jest otwarty. To jest pierwsza zmiana. Druga to jest to, że idę robić tatuaż. Z racji tego, że nie zrobiłem w Kolumbii ani w Meksyku, z racji, że chyba już jest pięćdziesiąt tysięcy, jak to nagrywam. Tak mi się wydaje. Brakuje zaraz, ale zaraz robię live'a i pewnie zaraz będzie. Więc dzięki wszystkim, że, że jesteście. pięćdziesiąt koła, coś niesamowitego. Ciężko mi to jeszcze powiedzieć, bo, bo jeszcze nie ma oficjalnie, ale będę robił live'a dzisiaj, więc yy, raczej pewnie pod koniec tego filmiku już będzie oficjalna informacja. Trzecia rzecz. Dzisiaj kupuję bilet do kolejnego kraju. I tutaj muszę wam podziękować za zaangażowanie w akcji z wczorajszego filmiku i z Instagrama, że podjęliście chęć współpracy z Ostrowitem. Ja mam więcej siana, wy macie odżywki i dzięki temu mogę lecieć dalej w trasę, a miałem wracać do chaty, więc dzięki, wchodzę do studia, lecimy. To jest chyba jedyne studio, które tutaj jest w Bocas, tak mi się wydaje, ale tu jest znajoma, yy, znajoma Karoliny i bardzo fajnie rysuje. Zobaczcie, już wchodzę i wam pokazuję. Witam serdecznie. Siemano.
Y que esta gente no cree en COVID.
Aj.
Back, man.
Zobaczcie.
Esta gente no cree en COVID. Esta gente no cree en COVID.
Dobra, tutaj jest... To jest, ma...
¡Curva!
to jest, nie możesz tego mówić. To jest mafia i to będzie jej Instagram, ona tu robi tatuaże i jest z Wenezueli. I tyle. Tutaj jest kolega z Polski, tutaj mieszka w Panamie. To jest następna morda. A tu jest jeszcze dziewczyna i słuchajcie, podobno ona jest jej córką, ale w to nie wierzę.
Piercing, piercing.
Ona jest córką.
Jest jej córką. Słuchajcie, Tomek tutaj mówi, że ona jest jej córką. Ta dziewczyna jest córką tej dziewczyny. Ja pieprzę. Słuchajcie, niesamowite, ona ma trzydzieści trzy lata, a córka ma lat dziewiętnaście, więc tutaj ja mówię, jak to możliwe? A ona mówi, że Ameryka Łacińska, jak tu wygląda życie. Bardzo szybko tutaj.
Imposible, man.
Sí, en serio.
Ale jaja.
Es verdad.
Zobaczcie, robimy sobie, znaczy robimy, ja robię sobie tatuaż. Taki będzie zwariowany, dawno chciałem taki zrobić, ale stwierdziłem, że dzisiaj jest dobry moment. Więc zobaczcie, ona jest w ogóle zdolniacha, bo sama go narysowała. Gdzieś tam zerkała sobie na, na kartkę gdzieś tam, ale zobaczcie, sama odrysowała wszystko sobie, kwadraty, wszystko porobiła, zobaczcie, idealnie, więc to nie jest skopiowane z internetu, w sensie wiadomo, będzie takich milion podobnych pewnie, ale nie skopiowała tego, wiecie, nie ściągnęła i nie wrzuciła, mówi dobra, robimy, tylko sama to narysowała, więc propsik. Oczywiście zobaczcie, wszystko jest bardzo dobrze zrobione, sterylnie zrobione jak trzeba, więc podjeżdżamy, lecimy z tematem. Takiej muzyki się słucha, moi drodzy.
El internet tan verde.
W Panamie. Pięknie, dziarka zrobiona, pokażę wam później na koniec jeszcze filmu, bo teraz jest zaklejone wszystko. Jestem mega zadowolony z tego, co zrobiłem. Chciałem to zrobić dawno, dawno, dawno temu, nie wiedziałem kiedy i tak nagle gdzieś obudziłem, mówię, dobra, zrobię to, co chcę zrobić. I pięknie, teraz lecę na jakiś obiadek, a zaraz będziemy lecieć z live'ikiem, więc śliczny dzień dzisiaj i pogoda jest niesamowita również. Dostałem tutaj z poleconka na jedzonko opcję. Kurczak, spaghetti, niestety są oliwki, których nie lubię, ale to wyrzucę. Czy wyrzucę? No nie zjem po prostu i jakaś suróweczka, więc bardzo fajnie, za piątkę. Mówię, tu nie jest najtaniej, Bocas jest podobno najdroższą opcją w... Nie, Bocas, nie Bocas, Boquete, tam gdzie byłem, jest najdroższą opcją w całym kraju. Ale to nie ma tragedii, idzie przeżyć, jak się jeszcze będzie gotowało, to w ogóle jest luz. Więc wiecie, tak na szybko. Szybko zjem obiadek, idę robić tego live'a, więc dzisiaj chyba będzie te pięćdziesiąt tysięcy, ale się jaram, powiem wam, że normalnie nie dociera do mnie taka rzecz, że, że gdzieś tam to jest. Jest w tym pewnie trochę jakiegoś farta. Jest w tym pewnie też sporo dużej, dużo ciężkiej pracy, bo co by nie było, pięćset filmów nie wyczarowało się znikąd. Chyba też nie wiem, co mogę powiedzieć. Jaram się. Mimo że nie widać może jakoś tych emocji, chociaż wydaje mi się, że idzie to zauważyć. No i co? Czekam, jeszcze zostało niecałe dwieście, więc mówię, ten live będzie niedługo, muszę się przepakować, yy, do, do hostelu się zawinąć, ale... Uff, pięknie. Dobra, słuchajcie, odpalamy live'a. Miejmy nadzieję, że wpadnie te dwieście subów, żeby wbić te pięćdziesiąt tysięcy i was będę informował na bieżąco, tak więc odpalam światło więcej trochę i lecimy z tematem. Zaczynamy. Trzymajcie kciuki. Dzisiaj ważny dzień, najważniejszy w mojej karierze YouTube'owej. Słuchajcie, mordy, właśnie robię live'a tutaj. Leci live sobie na kompie i za dziewięć subskrypcji będzie pięćdziesiąt koła. Tu wszyscy piszą, że już jest, ale jeszcze nie ma. Słuchajcie, wszyscy piszą gratulacje, Polo jest pięćdziesiąt koła, ale chyba jeszcze nie ma. Tak więc nagrywam sam siebie, tu jestem w drugiej kamerze. Takie dziwne trochę uczucie, bo nie wiem, do której mam mówić, czy do tej, czy do tej.
Ła, ole siekiera yerba. Słuchajcie, pięćdziesiąt koła podobno. Lecimy dalej z live'em. Elo. Słuchajcie, oficjalnie pięćdziesiąt tysięcy, ale jaja, ja pieprzasz, nie wierzę. Słuchajcie, oficjalnie na, na kanale wjechało pięćdziesiąt tysięcy, jestem mega zadowolony. Idę jeszcze na jedno żarcie. Dopiero jadłem, ale idę na jeszcze jedno żarcie, tak więc udało się, jest pięćdziesiąt tysięcy. Dzięki wszystkim wariaty. Wpadliśmy do restauracji na obiad, kolację. Nazywa się La Italiana Pizza Bar, tu Włosi ją prowadzą. Tutaj informacje od Karoliny z pierwszej ręki.
Siema.
Mówi, że dobre.
Na pięćdziesiąt k.
Na pięćdziesiąt koła, słuchajcie, tak więc jeszcze będzie szampan bezalkoholowy.
<laughs>
Także czekamy na żarcie. Zobaczcie, tak wygląda pizza. Ja mam pepperoni i szynka, a tu jest rucola, ser i coś tam jeszcze.
Najlepsza, najlepsza pizza w mieście.
Najlepsza pizza w mieście, mówi.
Italiana.
Rika.
Riquísima.
A tam zobaczcie, patrzcie, idzie prawdziwy Jack Sparrow, zobaczcie, najprawdziwszy pirat na całym świecie. Jack Sparrow wariatuncio, elo!
Pirate, tell me your story.
<laughs>
My story is this. I go to sleep and I keep alive and I'm a pirate in Island. You know what, pirate? The number kind. I'm the number one. Hey.
Stałem drugi rower, zobaczcie. Taki zwariowany, zielono-żółty. Jest wyższy jak tamten, więc sobie tu będę po wyspie śmigał przez kolejne parę dni. Byłem już w Selinie, pokażę wam później, jak wygląda hostel. Selina jest taką popularną sieciówką. Byłem w Playa del Carmen. Z reguły jest najbardziej popularna, ale nie ma najlepszej opinii. W sensie na bookingu jest poniżej ośmiu, jest chyba siedem dziewięć, więc ja z reguły unikam takich miejsc, ale to jest jedyny hostel, który jest czynny. Wszystkie pozostałe są pozamykane. Ja idę właśnie zmienić opatrunek, napić się szampana. Piękne zwycięstwo, cztery lata pracy, pięćset pięćdziesiąt filmów, pięćdziesiąt tysięcy subów. Ale jaja. Normalnie nie dowierzam. Mam nadzieję, że dobrze widać, że światło jest dostatecznie dobre, ale tu ogólnie jest tylko jedna mała żaróweczka. Bardzo ładnie zrobiona kreska. I co ja mogę powiedzieć? Zobaczcie, trochę białego dorzucone, trochę tu takie odcienie niebieskiego. Bardzo fajnie, zdolna dziewczyna i mega co mnie cieszy, że sama zrobiła to ręcznie, że nie wpisała rakieta w goglach i wydrukowała pierwszej lepszej rzeczy. Tylko sama to narysowała, naszkicowała, więc niesamowicie, zdolniacha. A ja idę to sobie zabandażować. Dobra, więc świętujemy, słuchajcie, szampan bezalkoholowy już z koleżanka. Siema, wariatko. <laughs>
I felt terrible. I'm not a good dog holder.
I
But I got her the pill.
Uuu, lecimy.
When he make the... Na zdrowie, za pięćdziesiąt.
Na zdrowie!
Na zdrowie!
Na zdrowie!
Motherfuckers!
See ya. Słuchajcie, dobra, jestem, zameldowałem się w hostelu, nie wiem dlaczego, teoretycznie mógłbym siedzieć yy, tam u Karoliny, ale mówię, ja idę do hostelu, zobaczymy, czy się będzie działo, może do jakiejś dziewczyny. Tu jest Selina, hostel, w którym byłem w Playa del Carmen. Tu jest wiatraczek, tam jest klimka, która jest odpalona chyba, ale jest tylko pięćdziesiąt procent osób może być, czyli jak tu jest dziesięć łóżek, to może być tylko pięć osób. Mam nadzieję, że nikt nie będzie chrapał. Są szafki, jest wszystko. Ja już zaniosłem swoją jedną część rzeczy. To jest mój plecak, zamknięty oczywiście klasycznie. Zobaczcie na, na kłódeczkę. A ja biorę jeszcze rower i jadę, bo jest do godziny dziewiątej, jest godzina policyjna. Szampan jest tam nalany, <laughs> bezalkoholowy. I jadę sobie pochillować, to jest łazienka. Zobaczcie tylko, czy jest czysto. No. Schludnie. Maseczki w tym. Są chyba ludzie, którzy dłużej siedzą. Zabukowałem na trzy noce, więc tu będę trzy noce, ale gdzie będę dalej? Nie wiem. Będę starał się tu jeszcze po jakichś lokalnych wyspach pojeździć. Po tej wyspie będę chciał jeszcze trochę pojeździć, więc fajnie. O, coś innego, w sensie, no mówię, to, to hostel jest ulokowany obok hotelu Karoliny, ale mówię, jakaś zmiana się mała przyda. Będzie trochę więcej ludzi, może być jakaś ciekawa interakcja. Zabieram się, wsiadam na rower i jadę znowu tam z powrotem, wypić szampana, zjeść chipsy i taki niezdrowy dzień dzisiaj troszkę, ale dobrze. Trzeba było tego mi. Można sobie deskę wziąć do surfowania, nauczyć się surfować. I to ogólnie jesteśmy nad samiutką wodą. Tutaj już jest woda. To tutaj. Pamiętajcie, wyspy rządzą się swoimi prawami. Dziaranie w hotelu, elo. Zaraz coś powie, sterylnie, nie sterylnie. W, połowa, w połowie hoteli w Tajlandii ludzie dziarają handpołki w hotelach. Ale to wygląda, to było wszystko wysterylizowane, wariaty. Tak tylko mówię, bo zaraz się znajdzie jakiś mądry, co powie, ale coś tam, coś tam. Wasze zdrowie, mordy, zajmijcie się tym, co u was w życiu. Pozdrawiam. Pamiętajcie, cieszcie się tym, co macie i nie patrzcie na innych. Bawcie się dobrze. Dobra, słuchajcie, jedziemy. Trzymaj, bierz tą kamerę w rękę, ona się nagrywa. Ja tu mam, czekaj, wszystko pod kontrolą. Siadaj na ramę.
Jest.
Słuchajcie, tak się jeździ, moi drodzy, tutaj w Panamie. Wsiadaj na ramę. Siedzisz, tylko nie opuść kamery.
Okej.
Siedzisz? Dobra, nagrywa się, tylko musisz tak zrobić, cyk.
Siedzę, ale musisz yy, przejeść trochę bardziej z, z tej górki.
Dobra. Jedziemy. Znaczy, próbuję jechać. Czekajcie. Ła, pojechałem.
Jedzie.
Jedziemy. Moi drodzy, tak się tutaj żyje w Panamie. Zaraz jest godzina policyjna, więc musimy się szybko uwijać, żeby, wiecie, zdążyć, żeby zdążyć mnie odwieźć. Ja mam jeszcze drugi rower, ale nie chciałbym go używać, bo Karolina go będzie potrzebowała rano. Więc ja odwożę siebie do hostelu na rowerze Ani. I później ona sama będzie sobie jechała. Ona sama później sobie będzie jechała do siebie, bo mieszka kawałek dalej. Ale zobaczcie, tak się, tak sobie człowiek radzi w tych czasach. Koleżeństwo, pamiętajcie.
Taki jest e, Boca style, e, poproszę Państwa, e, na rowerze.
Dokładnie, jak będziecie mieli więcej pytań, to wejdźcie tutaj do Ani na Instagram, który podawałem wcześniej i teraz też podaję. I zadajcie jej pytanie, że jak się żyje w Bocas, a może któregoś razu zrobimy wywiad. Jak chcecie wywiad z... E, tutaj z koleżanką, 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 która mieszka tutaj już cztery lata i wam może powiedzieć co nieco więcej na temat tego kraju, na temat e, Bocas, no to wpiszcie w komentarzu, Polo, dawaj wywiad, no i zrobimy. Może być po polsku, może być po hiszpańsku. Ania mówi bardzo dobrze po hiszpańsku, bo wiadomo, mieszka tu cztery lata. Więc spoko, możemy sobie podziałać. I wracamy do Seliny, bo jak nas tu milicja złapie, to będziemy mieli u dymy, moi drodzy, dymy.
Będzie mandacik.
Będzie mandacik jak...
A jak wiecie, dolary.
Dokładnie, dobra, czekaj. Teraz, dobra, trzeba tak wyłączyć, żeby to nie...
Ciachu, ciachu. Dobra.
Żeby ci nie wypadła z ręki.
To zatrzymaj się, co?
No to już jesteśmy prawie na miejscu. Dobra, to jednak doprowadzimy tą konwersację do końca.
Dobra, to... Dobra.
Jesteśmy już prawie na miejscu, jesteśmy pod Seliną. Czy to było bardzo blisko? Ale bardzo, bardzo fajna jazda była.
Bez trzymanki.
Chciałem powiedzieć bez, chciałem powiedzieć bez trzymanki, ale... Bez trzymanki.
A i tak jest dobrze.
Dobra.
Uuu!
Wjeżdżamy. No i zobaczcie, sam siebie odwiozłem.
Dobra. Dobra. Jest oficjalnie.
Pożegnaj się ładnie.
Dzięki serdeczne, pozdrawiamy.
Pożegnaj.
Pa, pa, do następnego. Uuu!
No i pięknie. No i dobra, wypadałoby coś powiedzieć mądrego. Po długim pobycie nieprzebywania w hostelach jestem sobie w hosteliku. Co jest... O, kabel mi tu się nie sięga, trudno. Po długim okresie nieprzebywania w hostelach jestem znowu w hostelu. Mówię, zastanawiałem się dlaczego, bo teoretycznie mogłem tam zostać u Karoliny i sobie spać w prywatnym, ale jakoś tak zachciało mi się zmienić czegoś, chociaż na, na te trzy dni. Jeżeli się okaże, że tu będzie, nie wiem, za głośno albo będzie lipa, to pójdę tam na jeszcze dwa dni później. Od jutra zaczynam pomału pisanie książki. Co to oznacza? Kilka stron dziennie, żeby wyrobić się do końca roku. Co będzie w książce? Będą zawarte rzeczy, które w większości nigdy nie były nagrane, ponieważ nie było możliwości. Działy się za szybko, albo nie wypadało ich nagrywać, były głupie, były dziwne, były nieprzyzwoite, ale każdy ma tak chyba w swoim życiu, że robi takie rzeczy. Ja również takie robiłem. Ale wiecie o tym dobrze, że nie wszystko wypada pokazywać na kamerze. Ale niektóre rzeczy dobrze jest opisać, bo wtedy działa nasza wyobraźnia. Nie widzimy pewnych rzeczy, ale możemy sobie pewne rzeczy wyobrazić. I chciałbym do końca roku napisać książkę. Czy to się uda? Nie wiem. Nie będę nic obiecywał, bo Bo to nie ma sensu obiecywać cokolwiek. Dodatkowo dziękuję wszystkim, którzy zakupili wczoraj i przedwczoraj z kodu polo dziesięć na Ostrowicie odżywki. Przedłużyliście podróż o dwa tygodnie. Zajebiście jaram się, ale mam nowe pomysły i szykuję zajebiste rzeczy. I oczywiście w tym roku będzie bardzo, bardzo dużo podróży. Myślę, że na dwanaście miesięcy, dziewięć jeżeli się da, będzie w podróży, więc trzymajcie kciuki. Wydaje mi się, że będzie tylko lekka przerwa początek marca do początku kwietnia. No i co? I tyle. Jest pięćdziesiąt tysięcy, szampan bezalkoholowy wypity. Dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do tych pięćdziesięciu koła. Dziękuję, pamiętajcie, wszystkim dobrym mordom, które kiedykolwiek wspomniały o mnie na kanale. Nie jestem w stanie was teraz wymieniać. Jeżeli wiecie, że przy, przyłożyliście do tego cokolwiek, tego kanału, rozwoju tego kanału, wiecie, że o was mówię. Naprawdę, jak miałbym teraz każdego jednego wymieniać, to byłoby do jutra. Więc jeszcze raz, dzięki wszystkim, dzięki za live, dzięki za to, że jesteście, że wspieracie, że wierzyliście w ten pieprzony projekt. cztery lata ciężkiej pracy, prawie sześćset filmów, ale kurwa mamy to. Zobaczcie, że przeklnąłem, ale emocje. Kończę. Widzimy się w kolejnym odcinku Panama. Następnie wiecie dobrze co. Do zobaczyska. Siemano, hej, ale mam.
At twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this